Witam serdecznie wszystkich, a szczególnie tych, którzy wzięli udział w konkursie. Jest dzień 17 września, czas na ogłoszenie zwycięzcy. Zwycięzca ma 10 dni na odpowiedź i kontakt. Gdy zwycięzca po 10 dniach nie odpowie na moją wiadomość, konkurs na nowo wybierze kolejną osobę. A więc szybko odpisywać na moją wiadomość. Wraz z komisją wybraliśmy trzy najciekawsze komentarze. Z tych trzech padł jeden zwycięzca. Jeszcze raz dziękuję wszystkim za udział. Chciałbym wszystkim dać nagrodę pocieszenia, ale jest to niskobudżetowy konkurs. Komisja jednogłośnie wybrała komentarz. Ten komentarz otrzyma serduszko i osobiście na niego odpowiem. Nagroda zostanie wysłana kurierem bądź paczkomatem. Jeszcze raz dziękuję i gratuluję zwycięzcy. Jest to. Gratuluję zwycięzcy.